A mi kiedyś chłopak powiedział, że jestem ładna, ale dopiero teraz widzę, jak bardzo żartował. Teraz, ale... Co to jest? Muszę to jakoś wyciąć. Głupi podbródek. Tak będę musiała jakoś nagrywać. O, teraz nie widać, że mam podbródek. Teraz jestem taka chuda w ogóle. Wow. Mam fajny sweter żółty. Woda.